Ten świat jest taki piękny, pomimo że my nie wyglądamy jak gwiazdy z telewizji. Bez blizn, tłuszczu i syfów na twarzy.
Panie, mój przedmówca się myli. Nic tego nie zmieni, że wokół widzę mrok. I bzdurne są dyskusje na temat wielości kolorów odcieni. Redaktorze, niech pan da spokój, bo nie będę oglądał świata przez różowe okulary. Przedstawić się? Stevie Wonder z Opola.
Cieszę się, że się dodzwoniłam. W końcu mogę powiedzieć oficjalnie, że wszystkiemu są winne czarne sukienki. I ta cała mafia watykańska. A w duchy? A w duchy wierzy tylko debilna ciemnota. Dziękuję.
Mówi Piotr. Niestety mój przedmówca to ateista i pokręt popaprany. Chodzę do kościoła i nie pozwolę, żeby taki szatan jadaczył. Jak dorwę, to nogi powyrywa. Nie będzie mi taki...
Pip!
Być może to, co powiem, na sensację zakrawa, ale jestem pewny. Mój znajomy to agent Tomek. Przynosił mi czekoladki i myślał, że się połaszę na bajerze niezłą jestem.
Pip!
Ale nie ze mną takie numery. Degenerat mnie nie kupi. Do P O nie wstąpi.
Idzie wciąż do przodu technologia. Rozwija się nasza cywilizacja. A nienawiść między nami ciągle trwa.
Dobry wieczór. Dzwonię, bo chcę nawiązać do rozmowy, która już była i powiedzieć, że się z nią zgadzam. Dobranoc.
Halo? Radio? Mam dość tego życia i się zabiję, jak nic nie zrobicie. Co? Gdzie mieszkam? Nie powiem, to moja sprawa prywatna.
Super, super! Fajowo was słyszeć i siebie też. Ale czad! Jestem przecież w domu, a słyszę, jakbym była u was. Kocham pana, panie redaktorze, bo ma pan taki seksowny głos. A ja jestem romansowa. Czy możecie coś puścić o miłości dla kochanego dziubusia?
Hej, redaktorku, dlaczego puszczacie takie pedalskie kawałki?
Może coś z Dimmu Borgir?
Proszę pana, nie mogę zasnąć. Można byłoby to Reamo zapuścić do poduszki.
Szanowni słuchacze, świt, świt nam zagląda w okna. A może nie, bo za oknem jeszcze ciemno. Świat jest kolorowy, chociaż niektórzy czarne plamy widzą. Ale czarny to kolor przecież, więc świat jest kolorowy, jak powiedziałem. Witam naszych słuchaczy, już piąta. Zaczynamy weekend z radiem Nastroje. Wiadomości czas zacząć. Ludzie nie są źli, udowodnili naukowcy z Uniwersytetu w Oksfordzie.
Mała wolność,
Duża sieć, duża wolność.
Codziennie rano kilkoma guziczkami włączam się w falowanie tego świata.
Tego świata. Ekrany dają światło, wskazują drogę. Jest bezpiecznie. Mogę surfować nawet na największej głębi.
Zawsze jedno kliknięcie od brzegu.
Włączona w obieg zamknięty, pozwalam się unosić z resztą pływającego planktonu.
W sieci. Stykam się powierzchnią loginu, krawędzią profilu, zwołuję hasła, numery, gadam,
Gadam, gadam. Na forach dalekich od Rzymu, które istnieją, wyciskam słowa z klawiatur.
które istnieją, choć nie istnieją. Zbieram słowa z ekranów, jak ważne, lekkie słowa z przezroczystych liter.
Nieważne. Dookoła archipelagi Nibylandii.
Fantasmagoria lądów,
Łagodne kołysanie spienionych fal eteru.
teleinterwizji fonii.
Sen na czatach aż do przebudzenia w toni nocy.
Zagubiona bez wieści na wybrzeżu realu, sama na sam z sobą tracę oddech. Moje istnienie jest niepewne, bez niepewnych istnień zaplątanych w obok.
Składam się z samych żyłek do powiązania boczka sieci z innymi żyłkami. Codziennie rano.
Codziennie rano.
Mała sieć, mała wolność.
Duża sieć, duża wolność.
Musisz to mieć, musisz tam być. Bez profilu na Facebooku nie macie przecież wcale. Twoja twarz en face nie jest potrzebna. Reszta zupełnie zbędna. Najważniejsze, że jesteś profilem nieprzebranej wielości półprawd istnienia. Liczy się jeszcze status i tablica. Trzeba zaznaczyć swoją obecność i zmiany w istocie rzeczy. Tak możesz trwać latami. Jesteś, to jesteś, jesteś, bo jesteś. Nie grozi ci odejście, śmierć. Chyba że sam zdecydujesz.
Jak, jak ten młody, co w maju odebrał sobie życie, a w rok później życzenia stu lat na dwudzieste urodziny. Nie ma go, a jest. Obecny, nieobecny. Jak Bóg jakiś albo coś takiego.
Mała sieć, mała wolność.
Duża sieć, duża wolność.
Kliknij.
Podziel się.
Kliknij.
Niech się stanie.
I ty możesz Stać się na to.
dokonać cudu. Jedno kliknięcie
i mnożysz całe światy.
Tysiące obrazków, słów, zdań, postaci, powielanych nierealną nieskończoność.
Nie naruszając stanu posiadania, rozdawać niematerialne wiązki pikseli jak bukiety lub podarunki.
Zapas jest niewyczerpalny, wysyłasz i wciąż masz.
I ty,
i on, ona, oni mają
ten sam nieuchwytny obraz.
Chwilami z lotną materią dźwięku.
Ułomna rzeczywistość zmysłów płodzi ułomne istnienia.
Nasyca przestrzeń bezcielesnym bogactwem, cudną mnogością do potęgi enter. Zostawia nas pustymi rękami.
Oto nowa duchowość, nie wierzących w cuda.
Mała sieć, mała wolność.
Duża sieć, duża wolność.